Cześć, dzień dobry. Zapraszam Cię na trening, jakiego jeszcze nie było na kanale. To trening bez wykroków, bez wyskoków i bez przysiadów. Trening skierowany do osób początkujących. Tak więc nie potrzebujesz żadnego sprzętu. Zapraszam Cię, spędź ze mną tę chwilę. No i co? Zapraszam na matę. Cześć, dzień dobry. Witam Cię w treningu na stojąco. Naszym pierwszym ćwiczeniem będzie step touch i rączki do góry, tak? Ustawiamy pozycję. Czyli idziesz w step touch i rączki już się nieznacznie unoszą. One są ugięte dziewięćdziesiąt stopni, tak? A Ty tylko dostawiasz nogę i odstawiasz. Pamiętaj o tym, że jest to trening dla osób początkujących, wykonany całkowicie na stojąco. I uwaga, nie będzie tutaj przysiadów, nie będzie tutaj wykroków, nie będzie tutaj skakania. Idealny trening. <laughs> Tak więc uśmiech na twarzy i zapraszam. Dobrze, mamy pięćdziesiąt sekund, tak? Ty nie musisz się śpieszyć, jeżeli zależy Ci na tym, żeby podnieść sobie tętno, owszem, możesz wykonać step touch szybciej. Na razie pierwsze ćwiczenie i już czujemy rączki. Super, trzymaj, trzymaj. Z uśmiechem na twarzy. To jest naprawdę bardzo dobry trening. Super, idziemy dalej. Przed nami przechodzony pajac. Tylko zaczniemy sobie od nóżki do tyłu, druga do tyłu i do boku. Rączki w strzałę. Dobra. Noga do tyłu, jedna, druga, raz, dwa. I teraz wszystko łączymy. Do tyłu, do boku. No i co? <laughs> Większej filozofii tutaj nie ma. Pięknie. Dobrze. Tył, tył, bok, bok. I wracasz. Super, dobrze. <laughs> Jak się pomerda, to się nic nie stanie. Raz, dwa, trzy, cztery. Bok, bok. W ostateczności, jak jest za bardzo skomplikowane, jeżeli chodzi o nóżki, to zostań tylko w tapie do boku. To też jest ok. A my walczymy. I wiesz co? Pomimo tego, że to jest trening dla początkujących, zaczynam czuć, jak podnosi mi się tętno. Dobrze. Super. Plecki są prosto. Bardzo ładnie. Ok. Wyobraź sobie, że trzymasz hantel. I teraz ściągasz łopatki, trzymamy ten wymyślony hantelek i będziemy dociągać jedną nóżkę, a tym hantelkiem crunchować. I zobacz, to jest taki ruch. Raz i wydech. Pamiętaj o tym, stanę do Ciebie bokiem, żebyś zobaczyła, że te plecy są prosto, Ty się nie garbisz. Zależy mi na tym, żebyś zrotował, zrotowała do boku, tułów, tak? No i crunchujemy też nóżkę, dzięki czemu pięknie działamy na nasz brzuszek. A chcemy mieć płaski. <laughs> Super! I cały czas jedna strona, pokazuję przodem. Wymyślony hantelek, crunch do boku i wydech. Super, dobrze jest.
No co? <laughs> Zaczynamy się męczyć, ja wiem. <laughs> Pięknie. I z wydechem odstawiasz nóżkę. Za chwilę oczywiście druga strona. Dobrze. Bardzo ładnie. Chwilka odpoczynku. Jak chcesz, możesz oczywiście maszerować. Rączki niech przez chwilkę odpoczną. A my od razu hantelek, kolanka delikatnie ugięte, brzuszek napięty, twist do boku twoim, twoją górą twojego ciała, tak? I hop. Starasz się, żeby ta nóżka, ona poszła delikatnie po skosie, tak? Czyli to nie jest tylko uniesienie nogi, to jest też skierowanie jej w stronę przeciwną. I tak, nie wykonuj tego ćwiczenia szybko, bo się możesz zachwiać, tak? Masz się skupić na wykonywanym ćwiczeniu, na technice, a to wszystko potem przyjdzie z czasem, wiesz? No, dobrze jest. Super. Oczywiście, jak z czasem będziesz już miał, miała więcej wprawy w tym treningu, możesz trzymać ten hantel, nie? Super. Wydech. Dobrze. Pięknie. Bardzo ładnie. <laughs> Ok. I teraz tak, będziemy tylko dotykać do przy-, przeciwną rączką do stopy, a potem znowu pięta i kolanko, kolanko. Już pokazuję, o co chodzi. Pięta, pięta, kolanko, kolanko. Tyle. Raz, dwa, trzy, cztery. Brzuszek napinamy. Dobrze. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. No. Ja myślę, że ten trening jest, ja myślę, ja nie myślę, ja wiem, <laughs> jest bezpieczny dla naszych kolan, tak? Nie ma tu wyskoków, nie ma tu wykroków, zakroków, przysiadów. No naprawdę nie może być lepiej, nie? <laughs> Pięknie. Hop. Jasne, z czasem możesz wykonać szybciej te ćwiczenia. Nie ma problemu. Wszystko przyjdzie z czasem. Wydech, wydech. To jest spokojny trening. Ja też się uczę nowych rzeczy. <laughs> Jak nie pędzić? Super. Dobra. Cały czas w staniu, bo to jest taki trening. Słuchaj, będziemy robić. Pokażę Ci bokiem, żeby Ci się łatwiej było skupić. Masz delikatnie ugięte kolanka. Idziemy. Lift do tyłu, lift do tyłu i ta sama noga ugięta. Prostujesz, uginasz, wracasz. Cały czas jedna noga. Lift do tyłu, do góry, prostujesz kolanko, wracasz, odkładasz. Powolutku, ja sobie rączki dam przed sobą, żeby mi się, żeby Tobie wygodniej było spojrzeć. Aha, dobra, <laughs> lift do tyłu, do góry, prostujesz, uginasz, odkładasz. Napnij brzuszek, będzie Ci łatwiej. Kolanko do góry, prostujemy i wracamy.
Super. Pięknie. Dobrze jest, super. Wydech. Jak się chwiejesz? Spoko. Nie ma problemu. Wykonujemy wolniej. Tutaj to ćwiczenie jest zdecydowanie do wykonania na wolno, nie? Super, dobra. Za chwilkę druga nóżka. No, powiem Wam, że koordynacja ruchowa tu się przyda. <laughs> Ok. Ponownie stoję troszeczkę bokiem do Ciebie. Napinam brzuszek, napinam pupę. Lift do tyłu. Unoszę, prostuję, uginam, wracam. Jeszcze raz ze mną. Wydech. Unoszę, prostuję i wracam. Hop. No, brzuszek pracuje <laughs> jak nic, nie? Super. Hop. Bardzo ładnie. Jeszcze chwilka. Unosisz. Pośladek tutaj pracuje jak szalony. Naprawdę, wiesz co, no nie, nie ma co kwestionować takich ćwiczeń, ponieważ wiecie, o co chodzi, ta technika jest naprawdę ważna. I to wszystko przyjdzie z czasem, a Ty się zrobisz mistrzem w ćwiczeniach i przejdziesz do bardziej skomplikowanych zestawów, ja to wiem. <laughs> Super. Góra, wyprostuj, ugnij, wróć. Super, bardzo ładnie. Lecimy dalej. Ok, to będzie tylko wojskowy marsz do boku, czyli nic innego jak wysokie unoszenie kolanek, ale w marszu do boku i w powrocie. Mhm. Czyli tak, możesz sobie tutaj nawet troszeczkę porotować i tą, tym kolankiem do przeciwnej nóżki dać, chwycić. Tak, niech będzie to takie Twoje wyzwanie, dobrze? Starasz się unieść kolanko jak najwyżej, dotykając do Twojej dłoni, która jest mniej więcej na linii Twojego torsu, Twojego biustu. No i pamiętaj, nie puszczasz brzucha. To jest bardzo świadomy ruch i ja wiem, że tutaj się tętno podnosi. Możemy zacząć delikatnie szybciej oddychać. Daj znać, jak się czujesz, jak te ćwiczenia Ci się podobają i czy chcesz takich zestawów więcej. Super! I wracasz powolutku, tip-topkami. Nie śpieszymy się, nie? Dobrze. Pięknie. Super. Ok, będziemy robili teraz tylko lift do boku. Twoje, twoje nóżki, one są na, w delikatnym ugięciu, nie na przeproście, żeby nie kaleczyć naszych stawów. I teraz tak, daj sobie rączki za uszy, będzie Ci łatwiej, bo teraz pompujemy pupę. A chyba każdy chce mieć piękne pośladki. Tak, szczególnie, że idzie lato. A mamy jeszcze parę miesięcy i ja Ci obiecuję, że zdążymy. No, dobrze.
Wydech. Pięknie. Hop. Tu możesz przyspieszyć, jeżeli chcesz. Jeżeli wiesz, że się nie zachwiejesz, że dasz radę, że jesteś już na tyle stabilny, stabilna, żeby przyspieszyć, nie? A jak nie, to powolutku. Góra i powoli dół. Tyle. Dobrze, pięknie. Pamiętaj o tym, że te ręce za uszami, one Ci naprawdę pomagają, tak? Bo tak to wiesz. <laughs> Trzymaj mocny brzuszek, napnij go. Super. I za chwilę druga nóżka, no pięknie. Bardzo ładnie. Jestem z Ciebie naprawdę niesamowicie dumna. Jeszcze troszkę tych ćwiczeń zostało, ale zobacz, męczymy się, nie? No. <laughs> O to chodzi. Stanę też troszeczkę po skosie, żeby pokazać Ci, na czym polega ruch. Ściągam łopatki, trzymam prosto plecy, góra i dół. Wydech do dołu. Weź głęboki wdech i powolutku wydech. Hop. Super. Raz i dwa. Dobrze. Dobrze. I teraz tak, chciałabym, ale to nie jest wymóg, bo jeżeli jesteś naprawdę początkującą osobą, która wcześniej nie miała styczności z ćwiczeniami, to możesz odkładać nogę delikatnie przy drugiej. Ale jeżeli dasz radę, to nie odkładaj jej na podłogę, dobrze? Niech będzie troszeczkę ciężej, ale dalej spokojnie. Widzisz? Można. Pięknie. Wydech. Plecki są prosto, ściągnięte łopatki. No, to dobrze. <laughs> Bardzo ładnie, jeszcze troszkę. O, pięknie pośladek czuję. Ty też. Super. Ojej, bardzo ładnie. No dobra. I teraz tak, rączki pójdą w strzałę i będziemy tylko nimi, samymi rączkami, bez nóżek, kranczować po skosie. Hop. To jest taki ruch, który pięknie oddziałuje na nasze mięśnie skośne brzucha. Pokażę Ci przodem, tak? Idę, jestem prosto i wydech. Super. Tak? Dobrze. Uśmiechnij się, jest dobrze, nie? Ja wiem, że jest super. Naprawdę miałam wielką frajdę w układaniu dla Was tego treningu. No. Góra. I za chwilę druga strona oczywiście, nie? Ściągnij łopatki, jak jesteś w górze. To jest ostatni ruch mojego ćwiczenia. Zobacz. Raz i ściągam łopatki. Wydech i góra. Otwierasz jeszcze bardziej klatkę piersiową. Ten grzbiet ma popracować. Często siedzimy, mamy pracę siedzącą i naprawdę warto pracować nad tym. Super, lecimy dalej. Druga strona. No, powiem Ci, że te ćwiczenia są naprawdę niezłym podnosza- podnaszaczem. <laughs> Nieźle podnoszą tętno. Dobra, i druga. Prosto plecki i wydech. Hop. I dwa. Super.
Dobrze. Tak jakbyśmy coś rysowali. Zobacz, w tym ćwiczeniu tak naprawdę oprócz grzbietu, oprócz brzucha pracują też ramiona. Subcio, pięknie. Weź głęboki wdech, kiedy idziesz do dołu. Dobrze. I wydech do góry. Oczywiście możesz wykonać ten ruch wolniej. Ja tutaj pędzę, przepraszam. <laughs> Jak chcesz zwolnić, to zwolnij. Też się zmęczysz. Nie? No. <laughs> Super. Bardzo ładnie. Dobra. I teraz tak. Będziemy przechodzić nogami szeroko i wąsko, tak? I to będzie dosyć szybkie przechodzenie, takie wiesz, żeby oczywiście nie za bardzo oszukiwać, czyli przechodzisz i wracasz, tak? No, zobacz, jest dobrze. I dalej Twoje kolanka są bezpieczne. I teraz zobacz, pokażę Ci bokiem, tak? Ja jestem delikatnie pochylona, tak? Przede wszystkim moje stawy są nie na przeproście, no. I przechodzę. Możesz oczywiście zmieniać nogę, <laughs> jak będziesz pamiętać, żeby zaczynać od dwóch nóg. <laughs> Ja zawsze mam z tym problem. <laughs> Pięknie. Możesz trzymać właśnie w ten sposób rączki, będzie Ci wygodniej. No. Prawie jakbyśmy grali w klasy. <laughs> Co to były za czasy, nie? <laughs> Kto pamięta, ręka do góry. Super. Bardzo ładnie, mega, naprawdę jest, jest super. No dobra, teraz tak. Będziemy stali dalej, <laughs> tak dla odmiany. I teraz tak. Ręka jest prosto, a Ty tylko kranczujesz kolankiem do łokcia, tak? Po przekątnej. Również pokazuję bokiem wydech. Brzuszek jest prosto. Mi zależy na tym, żeby ta jedna ręka, ona też się męczy. No, super. Nie chcemy mieć pelikanów, prawda? No, no to właśnie. <laughs> Nie lenimy się. Z wydechem dociągasz i teraz tak, pamiętaj o tym, że ten ruch wyprowadza brzuch, bo kiedy ja unoszę kolanko, tak, unoszę pracując udem, to ja jeszcze bardziej ściskam ten brzuszek i czuję, no. Super, za chwilę zmienimy stronę. Dobrze. Trzymaj, trzymaj. Bardzo ładnie. Dobra. Chwilka przerwy, może zdążysz się napić, <laughs> a może nie, już naprawdę niewiele zostało, więc dobra. Uff, no, zmęczyłam się.
Dociągam rączkę do łokcia, znaczy <laughs> łokieć do kolanka. <laughs> Super. I wydech. Dobrze jest. Starając się oczywiście zostać jak najbardziej stabilnie w tym miejscu, w którym stoisz. Hop. Dobrze jest. Super. Uśmiech, uśmiech. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij, spraw, żeby ten przycisk stał się szary, nie czerwony. Jest Was dosyć dużo bez tych subskrypcji, nie ukrywam. Dlatego nadrabiamy to szybciutko i piszemy, które ćwiczenie było najfajniejsze z tego zestawu. O, <laughs> to jest Twoje zadanie. <laughs> Pięknie. Wydech. Bardzo ładnie. Jedziemy dalej. Zostaje przed nami ostatnie ćwiczenie. Słuchaj, to będzie dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry wraz z crunchem po X. Czyli tak, staję skosem, robisz delikatne pochylenie, dopinasz pupę i teraz raz i od razu dwa. Ponownie za uszka, hop, wydech, wydech. I od razu uszka. Patrzymy gdzieś tam w matę. Raz i dwa. No i już wiem, że załapałaś, załapałeś i jedziemy razem. No, super, to jest ostatnie ćwiczenie, naprawdę. Ja nie kłamię. Wow! <laughs> Kto dał radę? No ty, dobrze. Pochylasz się i wracasz. I teraz tak, pokażę Ci znowu bokiem. Ty, w momencie, kiedy idziesz do góry, zobacz, ja dopinam pośladki. Hop i wydech. Staraj się, żeby to był taki mechaniczny ruch, tak? I idziesz pierwsze bioderka. Mega! Za nami trening bez wykroków, bez podskoków i bez przysiadów. Pokazałam Ci, że możesz się zmęczyć bez tych wszystkich elementów. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze ćwiczenia i oczywiście odsyłam Cię do innych playlist, na których znajdziesz inne zestawy. Standardowo subskrybuj kanał, kliknij w dzwoneczek i napisz komentarz, jak się czujesz. Dziękuję i do zobaczenia!